Dobra, włączamy tutaj wszystkie światła. Oje, no ty kurde mendo społeczna, co mi światła wyłączasz? Nie. Ja się tak z tobą bawić nie, nie będę. Co za menda z tego ducha. Siema, jest Midakyy i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Demonologii na Robloxie. Tak jak wam obiecałem, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie nową mapę, czyli Bodega. Znaczy, czy ta mapa jest nowa? No nie powiedziałbym, bo ja ją chyba po prostu odblokowałem za nowy poziom. Ale dla mnie to po prostu jest nowa mapa, <laughs> więc oczywiście ją sobie przetestujemy na trybie normalnym. No ale co, ja już startuję grę i zapraszam was na oglądanie. No i dobra, zrespiliśmy się już i pierwsze co widzę to jakieś reklamy na ścianach. Ta bodega to jest chyba jakiś sklep po prostu. No dobra, czyli jesteśmy chyba w środku jakiegoś miasta i mam chyba rozumieć to tak, że jakiś sklep nawiedziły duchy. Okej, może weźmy sobie na sam początek latarkę, boże, latarkę, nie latarkę, tylko laser projektor, kamerę i... Hmm, co by tu teraz wziąć? Dobra, termometr. Dobra, i wchodzimy do tego sklepu. Mamy tutaj jakieś klasyczne chipsy. Można zawsze kogoś znaleźć, spoko, ale my chcemy znaleźć jakiegoś ducha. O nie, tu jest jeszcze ten, górne piętro. O, szafa. Co to jest? Dobra, jakaś zielona buteleczka. To ja tak chodzę? Dobra, chyba ja. A właśnie, tutaj można włączyć światło? Oczywiście, że nie można. Czyli chyba będziemy musieli wejść na górę. Czy mi się wydawało, czy te drzwi, drzwi się uchylały? Nie, no zdawało mi się na pewno. Dobra, mamy światło przynajmniej. Tu jest safe. Um, okej. Chyba te drzwi się uchylały i chyba miałem rację. O, fotokamera, ale mamy inventory full. Czy ja mogę wziąć serio lustro do ekwipunku? Ta szafa jest tu otwarta i trochę mnie to niepokoi. Zawsze można uciec przez okno, ale... Nie no, chyba nie... E, czy ja się wspiąłem na górę? Dobra, nieważne. Przepraszam was też za głos, ale ciągle jestem zachrypnięty. Nie, dobra, dobra, tu już mi się ewidentnie na pewno musiało coś wydawać. I tak, orbów nie widziałem. Zobaczmy temperatury teraz. Dobra, nie, już mam jakąś schizofrenię chyba. Wmawiam sobie rzeczy, których nie ma. Można tu gdzieś zapalić światło? Dziękuję. Czy tu można na przykład gdzieś zapalić światło? No nie mówcie, że tu nie ma światła. O, jest, dobra. O, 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 chwila, moment. Dobra, tu dusek jest y, tutaj, więc dobra, nie wiem. No nie, no akurat jak zapaliłem światło, to korki wysiadł. Nie, nie, ja się nie zgadzam, nie. Zobaczmy sobie na kamerze, czy go w ogóle widać jakkolwiek. No nie, ale możemy sobie zawsze zaznaczyć, że było freezing temperaturę. Y, tylko pod którym była nasza książka? Tutaj. Gdzie to się teraz zaznacza? Tu. I tak, freezing temperaturę. No i tak, no, orbów nie widziałem. I w sumie to co my tam jeszcze mieliśmy, bo już w sumie nie pamiętam. A, laser projektor, ale czy go tam widać? Ciężko powiedzieć, czy go widać, ale Chyba nie, więc zaznaczmy, że go nie widać, tylko gdzie jest tutaj? Tu jest laser projektor, nie widać, ale co my możemy teraz wziąć w sumie, no? Powiedzmy, że weźmiemy książkę, M F A i... Hmm, no właśnie, i co? Spirit Boxa czy latarkę? Dobra, weźmiemy to. Nie no, tu jest tak ciemno, ale dobra, idziemy. Ja już sobie chyba nawet dźwięki w głowie wyobrażam. Co? Complete objective? Coś się wydarzyło? Nawet nie mam pojęcia co. Dobra, jak ja mam to dropnąć? Halo. Nie, proszę. O, dziękuję. Um, kurde! Jezu, czemu to tak zaczęło pipceć? Ile tam jest? Czy to jest pięć? To jest chyba pięć. I napisał coś, napisał coś, kurde, ej, ej, napisał. Jest piąteczka, czyli to będzie on po prostu, tak? Zobaczmy. Tak, tak, to było pięć, dobra, czyli w sumie Revenant. Nie wiem, jak to się czyta. No to też możemy sobie odznaczyć te inne rzeczy. W ogóle mogę sobie jeszcze o nim przeczytać, czy coś? Halo, gdzie tu są duchy? Tu. Dobra, nie, nie chce mi się o nim czytać. <laughs> Jedziemy po prostu. Kończymy robotę. No i pięknie, no zgadliśmy. Poszło bardzo szybko. Poszło aż za szybko, dlatego jeszcze sobie zagramy jedną mapkę. Level osiem, a ja który mam level? Level siedem mam. Level dwanaście i to jest jakaś duża mapa w ogóle. To też jest duża mapa i to jest więzienie. No, interesujące. Ale którą mapę mogę teraz wybrać? Powiedzmy, że weźmiemy tą najmniejszą. Ready i start. No i tak, od razu biorę kamerę, biorę... Nie, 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 nie to. Proszę mi to dropnąć. W sumie to ja nie wiem co... A, termometr, <laughs> okej. I wchodzimy do środka od razu. Chwila, to ja medium wybrałem chyba. Mam nadzieję, że medium. Dobra, włączamy od razu światła, bo ja nie chcę chodzić bez świateł. Ta szafa niech w razie czego będzie otwarta. Już myślałem, że to są orby, a to jest jakiś... Jakaś lampka i jakiś... Nie wiem, co to jest. Jakaś drukarka może, czy coś? Są drzwi otwarte, ale... Chyba nic tu nie ma. Nie no dobra, z tego co widzę, to orbów tu w ogóle nie ma. To może sobie posprawdzajmy temperatury w pomieszczeniach. No tu były otwarte drzwi, więc... Więc... Chyba go tam nie ma. W ogóle ja zapomniałem, że ja mogę włączać przecież te światło. Tu jest jakoś cieplej. Zauważyliście? Zobaczcie. dwadzieścia stopni, tu jest nagle osiemnaście. Teoretycznie to jeszcze nic nie oznacza. Um, to normalne, że... E, what the hell? Co tu się wyprawia? Halo? Duchu? Eee, czemu ty, kurde, rzucasz jakimiś rzeczami? Nie strasz mnie, kurde, rzuca czymś. Dobra, nie wiem, weźmy sobie sól. Czemu ja miałem wrażenie, że ktoś tu chodzi? Albo to mi się postać zbagowała. Czemu on rzuca jakimś... I czemu ja w tą kamerę położyłem w taki sposób, że teraz nic nie widzę? Nie widzę, ale słabo. No, ja, ja nie wiem, co się tam dzieje, ja, ja nie mam na to wpływu. Ale mogę sobie na pewno odznaczyć chociaż to, że nie widziałem orbów. Gdzie to są orby? Nie, nie widziałem ich. Hmm, no to co mi teraz pozostaje? Książka, M F i powiedzmy, że... Nie, tą sól na razie wyrzucimy i Spirit Boxa sobie weźmiemy.
Bo tak patrzę i to, tu nic nie widać. Więc wchodzimy za M F-em. Hmm, być może tu jest jego pomieszczenie, bo on tutaj zrzucił tą suszarkę. E, to, to, to jest w pełni normalne akurat, tak? Na to nie zwracajmy uwagi. Gdzie tu jest światło? Halo? Gdzie tu się włącza światło? W kuchni? O ile się włącza w ogóle to światło. Tu jest włącznik, dobra. No nie, czy to jest jakaś tablica Ouija czy coś? Naprawdę? Ja nie chcę się tu teraz jakiegoś egzorcystę bać. Czwórka? Czyżby jego pomieszczenie? Zobaczmy. Zostawmy to tam, pójdźmy sobie po kamerę, rozłóżmy kamerę tutaj. Teoretycznie to jest czwórka, a nie piątka. Zobaczmy sobie jeszcze raz termometr, chociaż on może tutaj... Czemu mi się termometr wyłączył? Ej, ja go nie wyłączałem. Halo? Trochę niekomfortowo się z tym czuję, że mi się termometr wyłączył, bo ja go nie wyłączałem. Czy umiesz gadać? Um, czemu światła tak mrygają? Ej, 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 ty, kurde! Ej, widzę go! Ej, czekajcie, pójdziemy sobie na kamerę, zobaczmy. Aha, na kamerze to on chodzi? Ale widać go na laser projektorze, więc możemy sobie zaznaczyć. Dobra, freezing temperaturę też oznaczymy. Laser projektor zaznaczmy. Shadow Wraith albo Entity. Hmm, zobaczmy. Y, czy na książce coś jest napisane? No nie widzę. No, żem położył ten termometr jak idiota, teraz nie widzę, czy jest M F pięć. No, po dźwięku teoretycznie mogę poznać, więc raczej chyba z tym nie będzie takiego dużego problemu. Ale tak, pisać raczej nie umie. M F pięć, ym, no tam nie było, była czwórka w sumie. Ale to w takim bądź razie, skoro to mają być z tych dwóch różne, to musi umieć gadać, ale no zobaczmy, czy on w ogóle gada. Umieć gadać? A, muszą być światła wyłączone, okej. No tak w sumie chyba nie umie gadać. Nie mam pojęcia. Zostawmy to na razie. No tak na razie to nic jeszcze nie stwierdziliśmy. Ja nadal nie wiem za bardzo, jak ten kwiatek działa. No i ja tutaj żadnych demonów nie chcę wywoływać też z tą tablicą. Nie wiem, czy ten kwiatek na niego jakiś efekt będzie miał. Zresztą chwila, przeczytam sobie o tym kwiatku. Czekajcie, co? <laughs> Tu jest jakiś ogień? Można coś wybuchnąć w ogóle? W sensie podpalić? No ciekawe. Można jakiś palący się krzyż? Dziwne, dziwne. Aha, to chyba działa tak, że skoro to, że ten kwiatek jakby zwiędnieje, czy coś takiego. Jeżeli dobrze to zrozumiałem, ale czy on tam zwiędniał, czy coś? Chyba raczej nie. Tak w sumie, jak chodziłem jeszcze z tą latarką, to też nic nie widziałem. Jakiś ciężki, ciężki demon się trafił. Znaczy no, demon teoretycznie, no, w sumie nie musi być to demon. Ale to by też, kurde, bo to jest bardzo trudne, bo nie gada, Nie piszę, ale... Chwila, moment. Aha, no świetnie, to nam nic nie daje. A nie, jakby umiał pisać, to byłby Shadow. Ale zobaczmy, odznaczmy sobie to. Nie, dobra, to nic nie daje. Tutaj też nic nie widziałem, ale to wtedy Entity nie będzie. M F piątka. Więc teoretycznie jak mieliśmy czwórkę, to wtedy powinna być piątka. No gadać nie umie, czyli wychodziłoby na to, że umiałby pisać. Ja już wszystko sprawdziłem i nie mam pojęcia, co to może być. Bo ja też nie wiem, gdzie jest jego pomieszczenie, bo on tak chodzi po tym całym domu i w sumie to nie mam pojęcia, gdzie on jest. Ale on robi ślady? Chyba nie robi śladów. Tą tablicą ja nie chcę mieć nic wspólnego, bo ja nawet z niej za bardzo korzystać nie umiem. Przecież to by nam coś dało chyba, że on umie obsługiwać się nią czy coś? Ale tutaj też chyba nie jest nic napisane, jak to działa. Się aż wystraszyłem tego dźwięku. Nie, dobra, nie mam pojęcia. O, chwila, tam coś piszczy, ale to jest chyba dwójka. Nie wiem, po prostu strzelmy, że to będzie ten Shadow i trudno, no. Nie mam pojęcia, co to może być. To jest trudne, energia mi też schodzi. A właśnie, chyba czasami mi się może też wydawać, bo im mniej mam energii, tym jakieś paranoi dostaję czy coś takiego. Więc zobaczmy, czy mi się udało trafić tego Shadowa. Spectre Bedroom. What? Znaczy ja teoretycznie no na początku się mogłem domyślić, że tam gdzie były drzwi otwarte to był jego pokój, ale tam dosłownie nic na to nie wskazywało. Terma, temperatura była dobra, w sensie nie schodziła poniżej zera. E M F-a tam nie było, na laser projektorze go tam widać też nie było. Jak chodził po domu, to śladów nie zostawiał. Jak chodziłem z tą latarką U V też nic nie było widać. U-, gadać nie umiał, więc ja nawet nie mam pojęcia, dlaczego tak się wydarzyło, ale dobra, zamknijmy to sobie. Było to bardzo dziwne, że tak się wydarzyło, ale no nic, zagramy sobie jeszcze kafe. Yy, trudność dajemy na medium, ready i start. No i dobra, jesteśmy już na mapce, więc otwórzmy sobie te wrota piekieł. Bierzemy książkę tym razem, laser i kamerę. I od razu tu wchodzę, yy, nawet się... O, można sobie wziąć filiżankę. Światła, no tak, nie można włączyć sobie światła niestety. Yy, tutaj chyba musimy przejść dalej, zobaczmy, jakieś orby czy coś. A w sumie jak kiedyś ogrywałem tą mapę, to ja tu nawet nie sprawdziłem chyba wszystkich pomieszczeń, tylko... Tylko to pomieszczenie i ten demon był w tej lodóweczce. O, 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 nie, nie, czekajcie, gdzie my jesteśmy? My jesteśmy na zewnątrz. No dobra, dobra, ale czy tutaj, o, są bezpieczniki. Więc dobra, zapalimy sobie światełka. Trochę mnie to też denerwuje, że nigdzie teraz nie ma orbów, bo nie może być w końcu za łatwo, tak? Ale zawsze jak były orby, to już miałem wtedy, wiedziałem przynajmniej, gdzie on jest, a tak to trzeba go szukać i szukać. Ej, ja tu nie zapalałem chyba światła, to się samo zapaliło, ja to nawet nie...
Ja pierdzielę. Ja cię kręcę, wystraszyłem się tego dźwięku. A tu jest góra jeszcze, ja nawet nie wiedziałem, że tu jest górne piętro. Spora jest ta mapa w takim bądź razie. Music box? Ciekawe. Menadżer. Jeszcze wyżej można wejść? Chyba nie, chyba nie można wejść wyżej. Można schować się w szafie, bardzo mnie to pociesza. Mm, no co no, chyba zwykła restauracja. Chylone drzwi, to nie świadczy dobrze. To jest przychylona tablica. Kompletnie nic nie widzę. A mogłem wziąć latarkę. Mogłem wziąć latarkę do cholery jasnej. Dobra, stawmy tą kamerę tu jakoś. No nie. Tak ma być ta kamera, dziękuję. I teraz idziemy tak naprawdę na ślepo, bo ja kompletnie nic nie widzę. Ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem obecnie. Ja tak idę, kurde, no nie no, chyba się zbagowałem jeszcze gdzieś. O dobra, jest, udało mi się zejść na dół. Wychodzimy i idziemy po latarkę, bo nie, nie da się bez latarki, nie obejdzie się. Dobra, nie, może zamiast tego wyrzućmy to na razie, weźmy termometr. Zobaczmy, czy na tej kamerze coś widać. Mm, książka jest, laser nie. No tak strzelam teoretycznie, że to jest jego pomieszczenie, no bo nie mam jakichś dowodów. O, chyba się... Nie, dalej da się bagować te dwie latarki. Czy mi się wydawało? Ja słyszałem jakieś kroki? Powiedzcie, że mi się wydawało, jeszcze jakieś paranoi dostaję. No tak naprawdę znowu strzelam, że to jest jego pomieszczenie, ale nie pozostaje mi chyba nic innego. Tylko postrzelać. Dobra, włączmy sobie te światło. Ten duch mnie irytuje. Proszę mi to włączyć. I proszę mnie tym razem nie straszyć, bo się wystraszę. Dobra, włączamy tutaj wszystkie światła. Oje, no ty kurde mendo społeczna, co mi światła wyłączasz? Nie, ja się tak z tobą bawić nie, nie będę. Co za menda z tego ducha. Sobie światła człowiek chce włączyć, a ten wyłącza. Burak jeden. Tu jest jakoś tak chłodniej, trzynaście stopni. Może... O, o, o! Nie, chwila, ej. Ej, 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 tu jest jeden stopień, czyli nie, tutaj są uchylone drzwi. Jeden stopień. To jest na stówę jego pomieszczenie. O nie, music box. To zejdzie do, z- do, no, na minusie, czy to będzie? Proszę, powiedzcie, że to chociaż będzie na minusie. I zero. Jest! Minus, mamy to. Czyli wiemy przynajmniej chociaż, gdzie jest jego pomieszczenie. Tak na sto procent. Bierzemy to wszystko, teraz przekładamy o tutaj, tak, dziękuję. Bierzemy kamerę, wstawiamy o myk, kamerę. Yy, tutaj tą latareczką ufa... Ja pierdzielę, ta zabawka mnie przeraziła. Dobra, nie wiem, wystraszyłem się jej. A zobaczmy, o co chodzi z tym music boxem. Magik? Dostałem jakieś osiągnięcie. Um, um, kurde, to, co to za dźwięki są? Dobra, do widzenia, idę stąd. Nie jestem gościem. Jedną gwiazdkę daję, do widzenia, idę, kurde. Wyrzuć mi tego music boxa, nie chcę mieć z nim nic wspólnego. Czemu ja mogę tu usiąść? Myślałem, że tam się przez chwilę teleportuję.
Na szczęście nie, nie. A co ja mogę tam kliknąć? Dobra, nie wiem, co ja mogę kliknąć. Światła mrygają. Na laser projektorze go nie widać. Nie wiem, coś śpiewał. Pisać chyba nie umie. Temperat... A właśnie, temperaturę sobie zaznaczmy, że była na minusie. Temperatura... Ojojoj, nie, nie, nie. Temperatura. Orbów nie widziałem. Laser projektorze go nie widziałem. Pisać chyba nie umie, ale jeszcze można, może się to zmienić. Zobaczmy, coś napisał. No, oczywiście, że nie napisał. Okej, to była chyba moja ręka. Ja już się zaczynam wszystkiego bać w tej grze. E M F... Pio... Nie, w ogóle my wchodziliśmy za E M F-em tam. Chyba wchodziliśmy, ale... Czego? Nie, chyba nie było. A nie, E M F tu zostawiliśmy, no tak. Yy, więc E M F piątka, tego nie wiemy, tego nie było. A, aha. Albo ja nie zauważyłem czegoś, ale on umiał śpiewać. Zobaczmy, czy jest jakiś duch, o którym pisał, że umie śpiewać. Frequently, ja nie wiem, co to znaczy frequently. Czekajcie chwilę, zaraz sprawdzę, co to znaczy, bo ja nie wiem, co to jest frequently. Aha, to znaczy, że po prostu, że często lubi polować, tak? O, czy on na nas polował? Patrząc na to, że ciągle zgasał mi światło, podejrzewam, że mógł. Ale dobra, zobaczmy sobie jeszcze inne duchy. Didi może się teleportować w ogóle. Ciekawe, jak to ma działać. Ha, can disable light. No, powiem, że ten, <laughs> jakby to był lewiatan, nie wiem, może jest. Ale on mi często wyłącza światło, zdecydowanie często, nawet za często. Halucynacje. O kurde, ten może halucynacje powodować. Obawiam się, że może to nie być halucynacja, tylko moja paranoja i schizofrenia. Hmm, bo ja w ogóle tak tylko czytam sobie tylko te takie najważniejsze, co są określone, bo nie chce mi się czytać wszystkiego oczywiście, ale chyba będę musiał, bo ja nie wiem w ogóle, jaki duch śpiewa i reaguje na to. A właśnie, jak tutaj będziemy ją kręcić? O. Słyszycie? To? E. Eee. Complete objective? Ta pozytywka mnie przeraża. A właśnie, może coś się zmieniło. Nie no, nic się nie zmieniło, no. Come on. Dobra, nie umie pisać, nie ma orbów, nie ma tego. Czyli teoretycznie to gdzieś musiało być, ja przegapiłem. A właśnie, Dybuk i demon mi zostaje. Czemu ja nie mogłem po prostu przeczytać o tych dwóch demonach? No, no oczywiście, że nie. Czemu ja od razu o tym nie przeczytałem? Jaki jestem głupi? Ja nie wierzę. Ja, dobra, czyli ta pozytywka zresztą nie bez powodu, bo może tam jak mieliśmy w poprzednim domu tą jakąś tablicę tam czegoś tam, nie pamiętam już czego, Ouija czy jakoś tak, to może też byśmy potem wiedzieli, że to jest ten Skinwalker, nie, nie Skinwalker, Specter, Specter to był, Dybbuk, nie wiem, <laughs> nie wiem, co to znaczy, ale mam nadzieję, że to jest on. A chwila, Ja go nie zaznaczyłem i bym pojechał. Dybbuk i lecimy stąd. Co? No nie, no krz, kurde! A na początku ja mówiłem, że to jest demon. A, dobra, nie. Kończymy ten odcinek. <laughs> Ja już nie mam siły po prostu. Jeszcze jakaś kanapka mnie zaprasza do... Nie, nie chcę grać. Dobra widzowie, to już będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, udostępnijcie, napiszcie jakiś komentarz i nie wiem, co tam jeszcze jest. Mam nadzieję, że wam się spodobało, ale z mojej strony to już tyle. Trzymajcie się cieplutko, do następnych odcinków, no i siema!